Dzień dobry, dzień dobry z rana. Witam Cię w pierwszym dniu naszego wyzwania Otrzep kolana i biegnij, rób biznes na własnych zasadach. Chcę z Tobą dzisiaj porozmawiać na temat emocji w biznesie, na temat tego wszystkiego, co się w ostatnim czasie działo, dzieje, pewnie jeszcze trochę będzie się działo, związanego z bardzo specyficzną sytuacją, w której się wszyscy znaleźliśmy. Kiedy dokładnie 13 marca rozpoczął się cały aspekt związany z zatrzymaniem całego świata i troszeczkę zamrożeniem tego wszystkiego, co się dookoła nas zaczęło dziać. Chyba pierwsza rzecz, która pojawiła się w głowach przedsiębiorców, czy w głowach osób, które prowadziły do tej pory biznes, to to, co teraz będzie z moim biznesem, jak dalej, jak sobie mam z tym poradzić, czy na pewno wszystko da się przenieść do online'u. I ten bardzo specyficzny czas, przyznam, że również dla mnie, dla nas, dla naszego biznesu był zupełnie nowy, zupełnie inny. I chcę z Tobą podzielić się tym wszystkim, co w tym czasie się działo, coś, co możesz zabrać dla siebie na przyszłość, na kolejne sytuacje kryzysowe, które się zadzieją, bo niestety brutalna prawda jest taka, że się zadzieją. I nawet nie mam na myśli tego, czy będą jakieś drugie, trzecie czy 15. fale obecnej pandemii. Bardziej myślę sobie o tym, żeby poradzić sobie we wszystkich innych kolejnych sytuacjach kryzysowych. Tych wniosków mam całe mnóstwo, podzielę się częścią z nich z Tobą w tym dzisiejszym materiale, ponieważ bardzo zależy mi na tym, żebyśmy mieli szansę wszyscy robić biznes na własnych zasadach. Nie na zasadach, które ktoś nam nakazuje, na zasadach, które daje nam rząd, czy jakieś tam inne jednostki, na zasadach, które ludzie nam mówią, jak prowadzić swoje biznesy, tylko tak, żebyśmy mogli rzeczywiście prowadzić biznes zgodny z tym, żeby tutaj nam wszystko grało, żeby w serduchu było ok i żeby było w porządku. Zatem pierwsza taka refleksja, która przyszła mi do głowy, to to, jak wykorzystać wiedzę, którą mam w swojej głowie i w swoim doświadczeniu związaną z genetyką mózgu do tego, żeby sobie w sytuacji, która nastała, poradzić lepiej niż większość. I pierwszy taki krok to uświadomienie sobie, jak jest u Ciebie, jeżeli chodzi o genetykę Twojego mózgu. Jak doskonale wiesz, albo i nie wiesz, bo może nigdy wcześniej nie mieliśmy do czynienia, to w naszym mózgu są trzy podstawowe części, trzy elementy. Pierwsza część to jest nasz pień mózgu, druga część to jest nasze międzymózgowie i trzecia część to jest nasze kresomózgowie. I w zależności od tego, która z tych trzech części naszego mózgu jest częścią dominującą, my też w określony sposób się zachowujemy, szczególnie w sytuacjach skrajnych, w sytuacjach trudnych, w takich, w których mamy w tej chwili dużo bardziej do czynienia.
I im silniej masz rozwinięty pień mózgu, czyli ten mózg odpowiedzialny właśnie za przeżycie, za przetrwanie, to warto pamiętać o tym, że dla takiej osoby, dla takiego przedsiębiorcy w momencie, kiedy nastąpiła obecna sytuacja kryzysu, jakby nie patrzeć na to, to kluczowymi elementami było przywołanie doświadczeń z przeszłości. Czy ja już kiedyś znalazłam się w podobnej sytuacji? Czy kiedyś już był moment, w którym nie mogłem pracować i musiałem na przykład zacząć pracować wyłącznie zdalnie? Ponieważ ten mózg sięga do doświadczeń, które już miały miejsce i podejmując decyzję tu i teraz, czyli szukając rozwiązań tu i teraz, szuka w przeszłości. Sprawdza, czy mam już jakiś wzorzec do działania. Dlatego mózgu bardzo ważnym elementem jest również poczucie bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa w nowej sytuacji. To nie jest mózg, który kocha zmianę. To nie jest mózg, który do tej zmiany dostosowuje się w ciągu chwili. Jest to taka część mózgu, która potrzebuje troszeczkę poprzyzwyczajać się. Nasz pień mózgu, kiedy słyszy słowo zmiana i inaczej, na początku robi unik, wycofuje się i zaczynamy się zastanawiać, czy na pewno ten nowy styl działania będzie dla nas. Dlatego być może widziałeś w mediach społecznościowych ludzi, którzy drugiego, trzeciego dnia pandemii z dziką radością ogłaszali w mediach społecznościowych, jak to fantastycznie sobie radzą teraz ze światem online, jak cudownie im się spotykać z ludźmi na różnych komunikatorach i w ogóle, że to wszystko jest takie zarąbiste, super, ekstra, hiper fajne. Ktoś, kto ma najsilniej rozwinięty właśnie pień mózgu, on wcale tego tak nie odbierał. On był przerażony technologią, próbował uczyć się zupełnie nowych rzeczy, emocje szalały, uczucia szalały, poczucie strachu, lęku, niepewności było tutaj przeogromne. Dlatego też, kiedy mówimy o emocjach, mówimy też o tym aspekcie związanym ze strachem, o aspekcie związanym z lękiem. Więc nasz pień mózgu bardzo bał się tego wszystkiego, co się wydarzy. A jeśli już w przeszłości miał złe, negatywne doświadczenia wynikające na przykład z tego, że coś się posypało, coś się zepsuło, no to miał tendencję do sięgania do tych doświadczeń. Tutaj też mega ważnym elementem są relacje z ludźmi dla osób z dominującym pniem mózgu. Dlatego też te osoby mają tendencję do tego, że w tym trudnym czasie pandemicznym one tęskniły po prostu do ludzi. Szukały relacji, szukały doświadczeń, szukały kontaktu z tymi ludźmi. Telefonowały, wisiały na mediach społecznościowych, na wszelkich komunikatorach, żeby tą relację zawiązać. Ale tutaj też włącza się od razu bardzo ważny aspekt biznesowy. Jeżeli w Twoim środowisku są osoby, którzy są Twoimi klientami, którzy mają właśnie ten pień mózgu najsilniej rozwinięty, to oni również potrzebują i potrzebowali kontaktu z Tobą. To są też te osoby, do których trzeba było wtedy dzwonić, pisać, pytać co u nich, jak się mają, jak sobie radzą, jak ich biznesy. Tak zwyczajnie po prostu po ludzku, żeby tylko porozmawiać.
Więc jeżeli ten pień mózgu jest takim mózgiem dominującym u Ciebie, to te emocje i te uczucia, które wewnątrz Ciebie były, ten strach, który się pojawiał wynikający z nowej sytuacji, mógł być ogromny. Strach wynikający po prostu z Twojej genetyki. I to jest naturalne, tak po prostu się działo. Jeżeli w Twoim mózgu silniej rozwinięte było Twoje międzymózgowie genetycznie i miałeś tą część mózgu dominującą, to warto pamiętać o tym, że dla Ciebie naturalnym było szybkie działanie. Jedna z moich przyjaciółek zadzwoniła do mnie drugiego dnia, kiedy rozpoczęła się pandemia, kiedy została ogłoszona i mówi: dobra, zmieniamy biznes, robimy coś nowego, robimy coś innego. Ach, czy to na pewno dobry moment teraz na to, żeby już drugiego dnia robić rewolucję? Natomiast ten mózg potrzebuje działania. W biznesie ten mózg był chroniony właśnie poprzez to, że coś robię. Czyli zaczynam szukać rozwiązań, zaczynam szukać sobie pomysłów. Moi przyjaciele powołali sklep internetowy z ekologicznymi kosmetykami. Ktoś tam zrobił jakiś kurs po to, żeby móc dzisiaj jakby z tej wiedzy już korzystać. Czyli im silniej rozwinięte nasze międzymózgowie, tym większa chęć działania, ale też bardzo silne emocje. I te emocje mogły targać również nami w biznesie, bardzo mocno mogły targać. Ta niepewność, strach, lęk również się pojawiał tutaj. Natomiast bardzo szybko był rozpraszany poprzez improwizację, poprzez działania, poprzez szukanie rozwiązań. Dobra, co ja teraz mogę zrobić? Ci ludzie bardzo mocno ruszyli w rynek, zaczęli bardzo mocno sprzedawać, zaczęli bardzo mocno naciskać klientów. I oczywiście nic w tym złego, jeżeli klienci byli na to gotowi. Czyli im silniej rozwinięte było Twoje, czy jest Twoje międzymózgowie, to też w sytuacji kryzysowej masz tendencję do tego, żeby naciskać na działania, czyli już hura do przodu idę. Dużo takiego przekonania o własnej sile, o własnej pewności, o tym własnym liderstwie, że dam radę, że poradzę sobie, że pójdę. I te działania miały miejsce również u części osób. I nasz trzeci mózg to jest nasze kresomózgowie. To jest mózg, który w sytuacji, w której się znaleźliśmy, najbardziej spokojnie podchodził do tematu, ale pozornie spokojnie, ponieważ ten mózg czytał, analizował, sprawdzał statystyki, sprawdzał badania, przyglądał się różnego rodzaju doświadczeniom, które już były na przykład w Chinach, gdzie pandemia już powiedzmy uspokajała się, troszeczkę wygasała, gdzie Chińczycy mieli już swoje doświadczenia. To był ten czas, gdzie takie osoby całkiem nieźle czuły się w pracy online, pracy samych sobą, bez tego ciągłego kontaktu z innymi ludźmi, bez ciągłego rozmawiania, ale też dużo niepokoju i te emocje być może były stłumione, ale one nie były wygaśnięte, ponieważ też takie osoby bardzo mocno przyglądały się sytuacjom, które są nieznane.
Im silniej mamy rozwinięte nasze kresomózgowie, tym bardziej potrzebujemy wiedzieć, jakie są nasze deadline, jaka jest nasza przyszłość. I tutaj chyba największym kłopotem i wyzwaniem było to, że te osoby nie wiedziały, kiedy ten czas nastąpi, kiedy ta sytuacja się skończy. I tutaj też najwięcej takiego spokoju i dystansu mogliśmy obserwować u takich osób, co nie oznacza, że one wewnątrz się nie przejmowały i się nie stresowały. Myślę, że emocje, które nami targały, szczególnie w pierwszych tygodniach pandemii, były takimi emocjami, z których można wyciągać wnioski dzisiaj, tu i teraz. I tymi wnioskami też chcę się z Wami podzielić, ponieważ widzę, że obojętnie jaki robisz biznes, mały, duży, średni, jesteś przedsiębiorcą, który dopiero zaczyna, albo kimś, kto nawet pracuje w relacjach biznesowych w innej organizacji, to mega ważne było to, żeby utrzymać zdrowe emocje w tym czasie, dbanie o dwa aspekty, o aspekt fizyczny i o aspekt psychiczny. Siebie i swoich zespołów, jeżeli ludźmi zarządzasz. Aspekt psychiczny, czyli codzienne dbanie o swoją dobrą formę. Jak potrzebujesz o rozmawianie z ludźmi, jak potrzebujesz o milczenie, jak potrzebujesz o wyciszenie się. Ludzie stosowali różne metody i techniki, żeby tylko uspokoić swoje emocje, żeby przestać się po prostu bać. Bo strach nie jest dobrym doradcą i jednocześnie jest czymś, co ma przeogromny wpływ na to, jak prowadzimy nasz biznes. Jeżeli prowadzimy go z pozycji strachu, z pozycji lęku, z pozycji bania się o kasę, o pieniądze, o to, czy przetrwam, to mamy tendencję do podejmowania złych decyzji, szczególnie w nowej, kryzysowej sytuacji, takiej, której nie znamy. Z kolei jeśli chodzi o dbanie o stan fizyczny, to jest wszystko to, co jest związane z ruchem, z energią. Ja po prostu zaczęłam od razu pierwszego dnia pandemii biegać na bieżni, która stała przez wiele lat i została odkurzona, przyznaję się, z dużym wstydem do tego, że po prostu nie używaliśmy jej. Natomiast to był dzień, w którym zaczęliśmy. I dzisiaj po 3 miesiącach mogę powiedzieć, że konsekwentnie dalej to robimy. I zamiast dodatkowych kilogramów, które pojawiały się, czy pojawiły się na koncie wielu z nas, no jest dużo lepszy stan. Poza tym jak Twoje emocje są mocno zebrane w Tobie, to ruch, działania fizyczne pozwalają je troszeczkę uwolnić. Więc bardzo mocne właśnie takie dbanie o stan psychiczny i fizyczny. Jeżeli ta sytuacja się kiedykolwiek powtórzy, albo jeżeli wpadniesz w inną sytuację w swoim biznesie, gdzie te emocje będą tak szalały, warto pamiętać o tym, żeby dbać o to, żeby się po prostu zwyczajnie dobrze czuć, bo te dwa elementy będą tutaj kluczowe. Kolejna rzecz, która jest mega, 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 mega ważna, żeby poradzić sobie ze swoimi emocjami, to bycie w kontakcie z ludźmi, którzy mogą okazać się Twoimi sprzymierzeńcami w biznesie. Podpytywanie ludzi, jak oni sobie radzą.
My bardzo dużo rozmawialiśmy w mediach tych takich komunikatorowych, online'owych z naszymi partnerami biznesowymi, z ludźmi, którzy robią podobne działania. My pracujemy w branży edukacyjnej, rozwojowej, konsultingowej, więc spotykałam się na tak zwanych kawach z takimi osobami, każdy w swoim domu i rozmawialiśmy o tym, jak sobie dziś radzisz, jak możemy sobie nawzajem pomóc, co możemy dla siebie zrobić, czy istnieje przestrzeń, w której możemy gdzieś wspólnie podziałać. Ja myślę, że ta rola sprzymierzeńców, czyli tych takich partnerów biznesowych, jest niedoceniona. Wielu z nas myśli sobie, dobra, nie będę się odzywać do człowieka, który działa w mojej branży, no bo przecież on robi to samo, co ja. Nawet jeśli robi rzeczy podobne, to robi je w inny sposób, robi je kompletnie inaczej. I szczególnie w czasie kryzysowym, w czasie trudnym, w tym, w którym chcesz robić biznes na własnych zasadach, kluczowe jest, żeby jakby móc sobie z tą nową, trudną sytuacją poradzić. Dlatego warto szukać tych sprzymierzeńców, warto z takimi osobami zostać w relacji. To, co jest też takim elementem kluczowym, to to, żeby przeanalizować wszystkie zasoby, które mamy w takiej sytuacji. Ja rozłożyłam na czynniki pierwsze wszystkie projekty w swojej organizacji, w swoich kilku projektach, czy nawet w kilku firmach i zobaczyłam, co jest na dzisiaj dla mnie dobre, co mogę robić, które rzeczy z poczekalni tak zwanej, czyli z takiego dziennika pomysłów mogę wziąć i dzisiaj zacząć wdrażać, bo A, mam na to czas, B, mam na to przestrzeń, C, nie jeżdżę po Polsce i nie stoję na sali szkoleniowej, więc jakby co mogę z tym zrobić? Plus, jakie nowe rzeczy mogę wdrożyć, wprowadzić z tym, co mam. No i nagle okazało się, że szereg rzeczy można zrobić online. Oczywiście, jeżeli prowadzisz salon fryzjerski, no to nie jesteś w stanie online strzyc, ale możesz swojemu klientowi powiedzieć, pokazać na filmiku, jak pofarbować włosy, a następnie spakować mu pędzelek, farbę i sprzedać mu tą możliwość. Jeżeli zakładasz paznokcie, nie możesz tego zrobić bezpośrednio, ale możesz to zrobić znowu zdalnie, pokazując klientce, jak to powinna zrobić, wesprzeć ją, pomóc. Tutaj wtedy, kiedy wszyscy się baliśmy, tak samo bali się nasi klienci, nas, przedsiębiorców. Oni też nie wiedzieli, co się dzieje, oni też nie wiedzieli, jak reagować. Więc to, co najlepszego można było robić, to to, żeby zostać ze swoimi klientami w relacji, zostać z nimi w kontakcie, móc ich wspierać, móc im pomagać. A żeby to właśnie robić, no to trzeba było przeanalizować te swoje zasoby, przyjrzeć się tym wszystkim okolicznościom, tym wszystkim sytuacjom, temu wszystkiemu, co oni po prostu zwyczajnie robili. Ta sytuacja kryzysowa też pokazała nas, przedsiębiorców i nasze zachowania. Myślę, że obnażyła bardzo wiele pokazała, jak my sobie radzimy w tej trudnej sytuacji. Pamiętajmy o tym, że najlepszy PR-owiec po tym trudnym, kryzysowym momencie, czy po każdym kryzysowym momencie nie będzie w stanie pomóc i poprawić naszego wizerunku, jeżeli coś spartaczymy na tym etapie. Dlatego też wtedy, kiedy w biznesie grają najbardziej Tobą emocje, zatrzymaj się, zaciągnij hamulec ręczny, przemyśl, co chcesz na pewno zrobić, jakie chcesz, żeby były rezultaty. Szczególnie wtedy zaczynaj z wizją końca i wtedy, kiedy już podejmiesz decyzję, co chcesz robić, jak chcesz być widziany, jak chcesz, żeby obserwowali Ci Twoi klienci i że wiesz, co będzie w finale danej sytuacji, dopiero wtedy zacznij działać. Myślę, że najwyższą cenę zapłacą ci wszyscy, którzy bezmyślnie podejmowali różne dziwne, dzikie decyzje tylko po to, żeby przetrwać, ponieważ strach, który nimi kierował, nie jest dobrym doradcą i dla nikogo z nas nie jest dobrym doradcą. Dlatego też warto pamiętać o tym, że jeżeli zdarza się sytuacja trudna, kryzysowa, zatrzymujemy się, analizujemy, podejmujemy decyzję, jak potrzebujesz po konsultacji z drugim człowiekiem i dopiero potem idziesz dalej. To mega ważne, żeby móc robić biznes na swoich własnych zasadach, szczególnie w sytuacjach trudnych, kryzysowych. Dlatego też zachęcam Cię do tego, żeby pozostać z nami w tym wyzwaniu, bo być może jesteś w stanie usłyszeć coś, co będzie miało dla Ciebie ogromną wartość. Dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia jutro.